Cześć, z tej strony WTS. Witajcie w kolejnym odcinku serii Liquor Store Simulator. Jak widzicie, trochę na półkach przybyło towaru, ale też jest trochę bardziej większy porządek w porównaniu z poprzednim odcinkiem. A to dlatego, że postanowiłem troszeczkę tu porobić porządku, bo według mnie był troszeczkę bałagan i od razu tak zapowiadam, że już w następnym odcinku kupimy sobie regały, oczywiście pod warunkiem, że zarobimy odpowiednio dużo, a jakby tego mało było, to jeszcze zamówiłem trochę więcej towaru. Sam nie wiem właściwie to po co, ale mówię, niech będzie, bo no, kładź się tu, o właśnie. I od razu tak też mówię, jak już kupimy te regały, to cały alkohol przejdzie właśnie na te nowe regały, a na te regały już będą te wszystkie te przekąski i te inne rzeczy. Zrobimy dokładnie to samo, co robimy w Supermarkecie Simulator. A zaś alkohol, jako że tu na razie mamy dwa rodzaje, tak? Ale tam chyba jeszcze jest trzeci rodzaj. Ale to nawet nic. Nie, zaraz jeszcze zobaczę, ile tam tego piwa. Tak, trzy rodzaje są. Ale na razie mamy dwa. Więc jak już dokupimy te regały, to na jeden tak jakby regał może będzie przypadać jeden alkohol, rodzaj alkoholu. Jeszcze zobaczymy dokładnie, jak to zrobimy, czy kupimy jeden regał, czy dwa. W zależności oczywiście od tego, ile będziemy mieć pieniędzy. Oczywiście przypominam, że mamy do spłacenia pożyczkę, więc nie traćmy czasu. Otwierajmy nasz sklep, a tu jeszcze jakąś karę mamy zapłacić. A ja już nie mam prawie już pieniędzy na koncie. Zaraz. Bank. Ja oczywiście nie zmieniałem żadnych cen, przynajmniej na razie. Dobrze, pani jest pani, tak? Pani jest pełnoletnia.
Dobrze. On tam chyba alkohol pobiera. Czy on jest pełnoletni? Tak, jest, czekaj, 24, dobrze. Następna pani, ta... O, czekaj, czekaj, bo to chyba był podrobiony. No właśnie. Ja nie założyłem znowu. Szybko kliknąłem. Pan jesteś. Pan. A pan też jesteś pan? Też pan jesteś pan, dobrze. No, klienci się na razie schodzą. 90 rocznik. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to nie trzeba będzie chyba dołożyć. No właśnie, tu coś trzeba. Chipsy ziemniaczane. O, miałem akurat w koszyku. Już panią sprawdzam. A, usiądź. 21 masz pani. Proszę bardzo, następna. O, nie, nie, nie. Pani nie sprzedaje. Dobrze, idź pani do domu się smucić. Alkoholizuj się pani w domu, a nie tutaj. Dobrze.
A tu siadaj. O.
Dobrze, tutaj pani. O, będzie picie. O, facet. To też pan.
Za kobietę się pan podajesz? <laughs> Co tu jeszcze? Chipsy ziemniaczane, kukurydziane, trochę cukierków trzeba dołożyć. Trochę cukierków trzeba dołożyć. Tu, tu, dobra. Dobra, poczekają sobie. Ja muszę tu towar dołożyć. Tu. A, tu jeszcze, tak? Dobra. To jest kukurydziane, tak? Nie, to jest to samo. Czy ja już nie mam kukurydzianych? A, mam jeszcze jedno ostatnie pudełko. Dobra. Jeszcze alkohol trzeba by uzupełnić. A, miałem alkohol uzupełnić. Dobra. Tu będzie raz, tu, tu i tu. Tu będzie to ciemne. Trochę mi się zbiecha robi. Proszę bardzo. Jest towar uzupełniony. O, już się kolejka zrobiła. Oho. Dobrze, już jestem. Pan, jesteś pełnoletni. Następny. A, dowodzik, proszę. Dobrze. No, dawaj, dawaj, panie, bo ja muszę zarabiać. Ja muszę zarabiać. Proszę bardzo. Tu chyba znowu trzeba dołożyć.
Dobra. Już mamy na szczęście tego towaru więcej. Chyba nikt nie przyjdzie. A nie, jednak ktoś idzie jeszcze. Ktoś jeszcze idzie. A już 21. To jest uczciwa cena, piwo ciemne. No dobrze, jak pan tak mówisz. No powiedzmy, że pan przypominasz tego ze zdjęcia. O, proszę bardzo. 24 obsłużeniu klienci, 1 nieprawidłowo. Kwota pożyczki 57,5 dolara. Całkowity zysk 306. No dobrze. Tak sobie jeszcze zerknę. Aha, tutaj jeszcze trzeba było dokładać. Na pewno. Tu też. Ok. Jak działa system dostaw online, to ja wam pokażę, ale to kiedy indziej. Tutaj jest ciemne, tak? Tutaj jeszcze trzeba dołożyć. Tu trzeba dołożyć. Zaraz, gdzie to jest? Aha. Ok. I tu teraz trzeba to kukurydziane, tak? No i właściwie ziemniaczane też. Kukurydziane. Dobra, ja akurat mam ich trochę więcej. Ok, wszystko, tak, tutaj jest ok. I teraz o te. No i właściwie możemy otwierać sklep. Ja na razie nic nie... O! Staraj się pan.
No i już pierwsza klientka przyszła. Proszę bardzo. Pani jest pełnoletnia. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Następny do golenia. A pani? Pani ok. Tak sobie tylko zerknę. O, nie to. Po ile tu są regały? Wyposażenie. 150 albo po 100. To nas będzie interesować ten. Tu jest do magazynu. Aha, dobra. Muszę i tak trochę zarobić, żeby... O, już jestem. Okej. Momentami się ścina trochę. Czy tu jakiś... Może trochę tego alkoholu dołożę. A, już tam stoi jeden klient. Nawet dwóch. Dobrze, okej. Okej. Nie znajdziesz taniej. No, zobaczymy, czy nie znajdziesz, jak trochę podniosę. Okej. Jeszcze zobaczę, co tam się dzieje na zewnątrz. Czy pan do mnie, pan do mnie, a pani też do mnie. A, no jak pani do mnie, to ja już za kasę lecę. Proszę bardzo. Dowodzik, proszę. Dobrze, pan jest pełnoletni. O, się ich zebrało teraz. Nagle.
Czekaj, 3 na... O nie! Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Bo ona jest niepełnoletnia. Ach. No właśnie. Już kolejna kara. No, nie dość, że pożyczkę, to jeszcze karę będę płacić, tak? Jeden wcześniejsza, czekaj, 13 747. Dobra. Okej. Następny. Okej. Ja zobaczę, czy to nie ma, nie trzeba coś dołożyć. O, już cukierki trzeba dołożyć. Dobrze, ja dołożyłem, dobrze. O, już klient przyszedł. A pani chociaż pełnoletnia? Pełnoletnia pani. O, to jest uczciwa cena, to jest uczciwa cena, tak jest, uczciwa. O, nie, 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 nie. Tym razem to ja się nie dam nabrać. 25, dobrze. 17 plus 5, 22, dobrze. Tam trzeba podokładać towar, kurde, oni mi za bardzo nie dają możliwości. O, już się towar kończy. Moment, moment. Dobra, tu jest ok.
Dołożę jeszcze to. O matko, ile ich tutaj będzie dzisiaj. To się po całym mieście rozniosło, że... A, Coca-Coli nie ma. No, na razie nie będzie. A, się ich narobiło. 2000, dobrze. Jeszcze ktoś? Dobrze. 24 obsłużyłem i znowu jedno źle zweryfikowane dokumenty. I w tym momencie Wam podziękuję. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki, zostawcie suby. Sekcja komentarzy jest jak zawsze dla Was. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.